Cześć, siemanko, z tej strony Diwad, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dziś zaprezentuję Wam, jak zrobić klasyczną ruletkę, takie jak są w kasynie. Czyli jak widzicie, tutaj nam się losuje cały czas jakiś kolor. Jak widzicie, są w puli czerwone, czarne i zielone. I za chwilę to Wam zaprezentuję, jak to zbudować. Ok, a więc zaczniemy w sumie od budowy naszego wierzchu, także budujemy sobie tutaj tak, żeby były dwa bloki po lewej, dwa bloki po prawej. Teraz bierzemy sobie redstone lampa, tak wiecie, dla widoku, żeby ładniej to wyglądało, że tutaj jest środek i tutaj jak blok stanie, jest on wygranym blokiem. Także redstone lamp już nam nie będzie potrzebny. Teraz lecimy sobie tutaj i oczywiście robimy taką obramówkę, można powiedzieć. No i teraz sobie możemy ustawić nasze kolorki i budujemy je tak, że nie tutaj na ziemi, tylko do góry, czyli na przykład tak jak tutaj buduję o ja, czyli tak, ok, bo tutaj dokładnie, poczekajcie, na razie może zbudujmy sobie nasze tutaj bloki kochane, ok, bo tutaj dokładnie o w tym miejscu będzie nasz pierwszy piston, także zapamiętajcie sobie, tutaj jest w rogu, teraz następnie tutaj będzie ten zwykły piston. Teraz tutaj od dołu kładziemy ten piston, więc tutaj ten blok jest nam zbędny. I tutaj będzie... O, ja źle to zrobiłem. <laughs> Przepraszam Was. Cyk. I tutaj będzie ten zwykły piston. Czyli tak to na razie nam się prezentuje. Ja jeszcze tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli muszę jeden czarny zniszczyć, to powiedzmy dam tutaj. I teraz mamy już w sumie tutaj gotowe. Teraz musimy podłączyć w sumie nasz mechanizm, ale najpierw to musimy sobie tutaj zbudować taką maszynę. Zróbcie sobie jak najwięcej miejsca tutaj, bo jest to w sumie trochę skomplikowane, ale będzie bardzo proste, jak to zrozumiecie. Ale potrzebujecie trochę miejsca, także dobra, wydaje mi się, że mi starczy. Teraz tak, kładziemy sobie tutaj dropper, tutaj dajemy sobie hopper skierowany od razu do droppera, dajemy redstone comparator. Teraz bierzemy sobie jakiś blok, ja powiedzmy wezmę sobie wooden planksa i teraz kładziemy dokładnie tak, jak tutaj jest pokazane, tak jak teraz ja buduję. Bierzemy sobie nasz redstone, tutaj musi pojawić się piston, zwykły, najzwyklejszy piston. Tutaj dajemy sobie drewno i tutaj będzie już nam sobie, tutaj musi być repeater, przepraszam Was. I tutaj już będzie szło nam do mechanizmu. Ale teraz tutaj idziemy sobie redstone'em tak, tutaj dajemy dwa repeatery, tutaj do góry lecimy sobie redstone'em i tutaj kładziemy redstone. I teraz zasada działania tego jest taka, że gdy wleci mieczyk, Po prostu mechanizm cały czas będzie szedł dalej, a jeżeli wylosujemy powiedzmy nasze drewienko, to wtedy no jakby kończy się nasza <laughs> przygoda, że tak to powiem, z ruletką. Także ja na razie na potrzeby filmu włożę same miecze, żeby nam ten mechanizm szedł jak najdłużej. Tutaj od razu ja sobie dam redstone. Mogłem trochę dalej to zrobić, bo teraz mogę mieć trochę problemy tutaj z tym miejscem. I teraz idziemy tutaj. Teraz następnie musimy sobie dojść do naszego drugiego pistona. Ja sobie tutaj daję mechanizm na przedostatni tik, czyli tutaj, tak jak wygląda to. No i teraz idziemy tutaj do góry. Tutaj musicie uważać, żeby się nie zrobili pętli, bo wtedy będzie wam się mechanizm zacinał. I oczywiście tutaj podchodzimy sobie tak, normalnie. Ok, ładnie. <laughs> Wiem, bardzo ładnie. Teraz tutaj powiedzmy tak. I teraz powinno być wszystko gites. Tylko nie wiem, czy dotąd dotrze, także tutaj postawię jeden repeater. I teraz, gdy odpalimy nasz mechanizm, bo jak widzicie tutaj od razu wam mówię też, nie na wstępie w sumie, ale tak w połowie filmu, że przy tej maszynce musi być właściciel, bo ktoś musi mieć do odpalenia ten dropper. Może to być redstone block, może to być redstone torch, ale musi być on zasilany, także nie da się grać tutaj, nie jest to automatyczny system niestety, bo też tak samo nie da się zrobić automatycznego systemu nagród, bo mamy tutaj trzy różne nagrody, tak jakby była jedna, czyli powiedzmy maszynie Paczola, no to dałoby się, ale tutaj niestety się nie da. Także spróbujmy odpalić. Jak widzicie, wszystko nie działa. A, przepraszam was bardzo, tutaj nie piston, tylko sticky piston z blokiem. O Jezus. Teraz mu ciężko będzie dostawić to. Przepraszam was bardzo, ale tutaj się pomyliłem. I tu powinien być sticky piston, przepraszam was. Faktycznie mi się pomyliło. Tutaj powinien być sticky piston. Teraz już powinno wszystko działać. Teraz jak widzicie, wszystko idzie. Tylko ja tutaj dałem tak, ale to wystarczy, wydaje mi się, że tyle. Tak, tyle wystarczyło. Czyli tutaj jak będziecie sobie podprowadzać do tego pistona, do zwykłego pistona, pamiętajcie, nie do sticky, tylko do zwykłego, to dajcie sobie repeaterek na jeden tick, w sensie kliknijcie go raz prawym i wam wszystko będzie działać. I teraz jak widzicie, ładnie nam się roluje. Ja oczywiście teraz cały czas nam się roluje, ale jak dołożę drewno. No i teraz możemy sobie tutaj dołożyć mieczyki. Najlepiej dajcie sobie 8 mieczyków i jednego planksa, czyli wtedy jest szansa 1 na 9, że wydropi wam drewno. No żeby, jak wiadomo, ruletka się jak najdłużej kręciła, no ale też żeby nie było za długo. Oczywiście możecie sobie tutaj jakoś ładnie zabudować, typu concrete, damy sobie, o Jezus, concrete. Damy sobie powiedzmy jeszcze żółtym, tak żeby nie było widać tych pistonów. A według mnie to jest fajna ruleteczka, najprostsza, ale casualowa, ale według mnie bardzo fajna. Powiedzmy teraz sobie zagramy. Ja obstawiam stack diamentów na czerwone.
Myślałem, że jeszcze nie zdążę dolecieć, także jak widzicie, o, tutaj poszedł dwa czarne, no i niestety przegraliśmy. Jak widzicie, no może to nawet się kręcić jeden blok, może nam się jeszcze kręcić, a może też pójść jakaś długa seria, także no to zależy po prostu od naszego szczęścia, albo po prostu od losowania dropera, jak często będzie Wam losował drewienko. Także to by było na tyle, mam nadzieję, że Wam się spodobało, że zostawicie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale po więcej tego typu mechanizmów. Mam już zaplanowany mechanizm na środę też, to będzie mój, bo na razie na kwadratowej nic nie ma, ale oczywiście jak się coś pojawi, to u mnie możecie wiedzieć, że będzie na pewno ten mechanizm. Także widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!